Witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam szerzej powiedzieć o problemie śmieciowym w Warszawie, ponieważ przez najbliższe kilka tygodni będziecie atakowani wręcz różnego rodzaju komunikatami, kto jest winny w tej sprawie, dlaczego warszawiacy będą płacili gigantyczny haracz za odbiór swoich śmieci. I postaram Wam się pokrótce powiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Jako że wypowiedź ta będzie trochę dłuższa, bo chciałbym Was uzupełnić w bardzo dużą masę szczegółów. Zacznę od głównej tezy. Klęska Rafała Trzaskowskiego w polityce śmieciowej polega na tym, że od początku do końca winna jest Platforma Obywatelska i również on, jako osoba, która w rządzie Platformy Obywatelskiej była. Dlaczego? Ponieważ to prawo unijne nałożyło na Polskę obowiązek recyklingu w 50% odpadów komunalnych do 2020 roku, a stało się to na podstawie dyrektywy z 2008 roku. I wszystkie te rzeczy, które się dzieją, będą działy w najbliższym czasie, związane z gospodarką komunalną, odpadami, będzie właśnie związana z tym, że kończy się okres na implementację dyrektywy. Przez 11 lat Warszawa rządzi Platforma Obywatelska i nie jest w stanie od tego oczywiście okresu uchwalenia tej dyrektywy, nie jest w stanie dostosować się do prawa unijnego. Na sztandarach Unia na pierwszym miejscu, wszędzie stawiało flagi, ale jeśli chodzi o ekologię, którą również na sztandary wpisuje Rafał Trzaskowski, to niestety zdaje się nie szanuje środowiska, skoro nie chce dostosować się do odważnych, ale w większości państw unijnych zrealizowanych planów dotyczących gospodarki odpadami komunalnymi. I właśnie w całej tej wypowiedzi pokażę Wam krok po kroku, jak do tego wszystkiego doszło, do tego punktu, w którym się znajdujemy, to znaczy punktu, w którym warszawiaków czekają gigantyczne podwyżki za odbiór śmieci. Zacznijmy właśnie od dyrektywy z 2008 roku. Dlaczego jest ona kluczowa? Ona narzuciła państwom unijnym obowiązek dostosowania swojego systemu odbioru i gospodarowania odpadami w taki sposób, ażeby do 2020 roku osiągnąć poziom 50% recyklingu odpadów komunalnych. I Unia dała 5 lat na dostosowanie się prawne do tych regulacji dyrektywy, a następnie przez kolejne lata państwa unijne miały wdrażać ten nowy system, ażeby właśnie w momencie, w którym się za chwilę znajdziemy, ten poziom recyklingu osiągnął poziom 50%. I drugi punkt w tej naszej opowieści, to znaczy punkt, w którym Platforma Obywatelska, bo w 2008 roku rząd Platformy Obywatelskiej, to właśnie rząd Platformy Obywatelskiej taką dyrektywę wynegocjował, jakoś jej nie oprotestowywał i ją zaimplementował ustawą z końca 2012 roku o odpadach. Ustawa ta zakładała, że przeniesiono główne obowiązki w zakresie zakresu gospodarki odpadami na samorządy.
Wcześniej ta odpowiedzialność wyglądała inaczej, ten system był inaczej zbudowany i od tego momentu wprost wskazano, że to samorządy prowadzą pełne działania związane z gospodarką odpadami komunalnymi. Czyli krótko mówiąc, fakt, że Warszawa to rząd Platformy Obywatelskiej ustawą z 2012 roku sam narzucił Warszawie obowiązki zajmowania się wszystkimi śmieciami komunalnymi z Warszawy. I pamiętacie Państwo początek tej wielkiej rewolucji śmieciowej kilka lat temu, że wprowadzono te pierwsze frakcje podziału odpadów i to miało dać zadość tym normom unijnym, które zostały Polsce tą dyrektywą narzucone. I kluczowe w analizie tego, czy prawidłowo przebiega gospodarka odpadami, jest kilka procesów. Jest proces odbioru i proces przetwarzania. I w procesie odbioru jest selekcja, a następnie stosowne instalacje dokonują przetworzenia, by osiągnąć właśnie ten pożądany przez Unię poziom 50% recyklingu odpadów komunalnych. I będąc dalej w tym 2014 roku, szumne zapowiedzi budowy wielkiej instalacji spalarni odpadów. Zapowiedziała tę inwestycję najpierw PGNiG Termika, jednakże już w 2014 roku zarzucono tę inwestycję i swoją inwestycję w 2016 roku ogłosiło MPO. Inwestycja warta miliard złotych. Do dzisiaj nic się nie dzieje, bo przetargu przez 3 lata ponad skutecznie nie doprowadzono do końca, ale się zmieniło otoczenie. Mianowicie Unia Europejska w międzyczasie zdecydowała, że już nie będzie finansowała spalarni odpadów. I krótko mówiąc, Platforma Obywatelska przespała czas, ażeby warszawskie śmieci były gospodarowane w sposób już bardziej ekologiczny poprzez stosowną spalarnię odpadów. Ta spalarnia dodatkowo generowałaby ciepło do warszawskich domów, więc służyłaby warszawiakom, co powodowałoby, że po prostu opłaty za śmieci finalnie byłyby niższe. Ta inwestycja, jak szereg innych, nie została zrealizowana, a patrząc na problemy ze spalarnią odpadów w Czajce, wiele osób powiedziałoby, że być może dobrze się stało, bo przecież taka inwestycja wielka za miliard złotych mogłaby znowu wygenerować kolejne problemy w Warszawie, których no niestety które niestety w ostatnich miesiącach musieliśmy wszyscy oglądać. I dalej będąc w 2014 roku, Unia Europejska negocjowała z Polską kolejny plan finansowy na fundusze unijne i w tym czasie sprawdzano poziomy realizacji poszczególnych polityk unijnych i stwierdzono w tej umowie, że gospodarka odpadami komunalnymi po prostu leży. I stwierdzono, że muszą być podjęte bardzo intensywne działania w celu inwestycji właśnie w te instalacje, które pomogą osiągnąć poziom 50% recyklingu w 2020 roku. Czy Warszawa jakiejś wielkiej inwestycji się doczekała? Czy jakieś plany? Spalarni nie ma. I teraz kwestia tak zwanych ripoków i miejsc, do których są przywożone te odpady komunalne w Warszawie.
Te unijne założenia zakładały, by tworzono wojewódzkie plany zagospodarowania odpadami. I od wielu lat to jest kompetencja Sejmiku Wojewódzkiego. Od wielu lat te plany nie były uchwalane. Co jest istotne, to blokowało dostęp do środków unijnych. Dopiero niedawno udało się w końcu ten plan uchwalić, ale przespano bardzo wiele lat, które pozwoliłyby na zbudowanie systemu, który pozwalałby recyklingować warszawiakom odpady. Bo nie jest problemem, szanowni państwo, to, że trzeba selekcjonować odpady. Oczywiście według Rafała Trzaskowskiego to jest problem dzisiaj, bo budzi się po 11 latach z tą dyrektywą i mówi, że no, trzeba selekcjonować odpady, jest pięć frakcji. No, te frakcje, które były dwie, frakcja sucha, mokra, nie spełniły swojego zadania, ponieważ nie spełniono tych norm unijnych, które, przypominam, Platforma Obywatelska na Polskę nałożyła. Co jest jeszcze najśmieszniejsze co do Rafała Trzaskowskiego. On był w rządzie, kiedy zdecydowano o tym, jak mają być te środki po 2014 roku, jak ta polityka gospodarki odpadami ma się rozwijać. Jakoś szat nie rozdzierał. No i teraz mamy punkt, w którym pod koniec 2015 roku przejmuje władzę w Polsce Prawo i Sprawiedliwość. Dostajemy dramatyczny poziom realizacji dyrektywy, brak inwestycji, w zasadzie wszystko leży. I w związku ze zbliżającymi się terminami podjęto decyzję, ażeby te samorządy nałożyć pewne obowiązki, by skutecznie wyegzekwować te przepisy. I żeby pokazać Państwu obrazowo, jaki jest poziom na 2017 rok. Średnia unijna to jest około 46% w 2017 roku, czyli blisko tego poziomu wymaganego. Litwa 48%, Słowenia 58%, czyli te państwa bliskie nam doszusowały do tych wymagań unijnych, co spowodowało, że Unia nałożyła kolejne normy. Do 2025 55% z recyklingu, 2030 ma to być 60% i 2035 65% ma właśnie być odpadów komunalnych recyklowanych. I brak inwestycji w Warszawie, brak dostosowania się do tych norm unijnych i Rafał Trzaskowski budzi się, że warszawiacy muszą teraz płacić gigantyczne pieniądze. I teraz, szanowni Państwo, na co są te pieniądze? Te pieniądze są na to, żeby odrobić ten stracony przez Platformę czas, ponieważ jeśli się do 2020 roku nie zbudowało systemu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych i systemu przetwarzania tych odpadów, to grożą po prostu Polsce gigantyczne unijne kary za brak realizacji dyrektywy. I wszyscy ci politycy Platformy, którzy krzyczą: Unia Europejska jest najświętsza, tutaj flaga Unii musi stać w każdym pomieszczeniu. Oni, tak, jednocześnie polityka klimatyczna najważniejsza. No jaki mamy bilans?
Ani dyrektywy nie wdrożono, uchwalili ustawy, nie przeprowadzono inwestycji i niestety ktoś za to musi zapłacić. Dzisiaj Rafał Trzaskowski chce, żeby zapłacili za to warszawiacy i próbuje obwinić za wieloletnie zaniedbania rządów Platformy Obywatelskiej w kraju, za rządy Hanny Gronkiewicz-Waltz i swoje w Warszawie. Próbuje obarczyć rząd, który musi, niestety został postawiony pod ścianą, zarówno przez Unię, która twardo mówi, będziemy egzekwować dyrektywę śmieciową, która widząc, że jest skuteczna w innych krajach, na kolejne lata rozrysowuje bardziej ambitne plany, które jak widać po tych krajach, które wprowadziły te systemy recyklingu, są skuteczne. Więc ciężko dzisiaj Polsce oponować, mówić, że się nie da, skoro przez 12 lat inne państwa dały radę. I co jest bardzo istotne w tej całej dyskusji o gospodarce odpadami komunalnymi, Warszawa przez swoją indolencję spowodowała, że jest gotowa wywozić śmieci po całej Polsce, ażeby przetwarzać w tych miejscowościach, w których takie instalacje zostały zbudowane. No i co to powoduje, szanowni państwo? Powoduje to to, że jest konkurencja na rynku w recyklingu czy spalaniu odpadów. Konkurencja polega na tym, że Warszawa mówi, że zapłacimy więcej niż gmina, w której jest na przykład instalacja. I krótko mówiąc, rodzi się konkurencja cen. No i Warszawa poprzez swoich niekompetentnych polityków wprowadza chaos w polityce śmieciowej tak naprawdę w całym kraju. Wszyscy widzieliśmy te ciężarówki, które z odpadami z Czajki jeździły. To właśnie taki podobny system, tylko dotyczący wszystkich odpadów komunalnych w Warszawie. Być może będzie próbowany, będzie próba jego wdrożenia również w zakresie odpadów komunalnych. Dlatego trzeba, szanowni państwo, bardzo mocno protestować przeciwko temu, co robi Platforma Obywatelska. Oni nie mają nic policzone. Te stawki, które próbują narzucić warszawiakom, są drakońsko wysokie i wynikają tylko i wyłącznie z tego, że włodarze Platformy Obywatelskiej w Warszawie i włodarze Platformy Obywatelskiej w rządzie przez lata po prostu spali. Piękne słowa o ekologii, a tak naprawdę położyli gospodarkę odpadami komunalnymi. Dzisiaj nasz rząd musi próbować tak naprawdę świecić twarzą przed Unią, co się stało. Bo przecież dopiero w 2016 roku przygotowano stosowne ustawy, które pozwalają na realne wdrożenie dyrektywy. Po 8 latach, szanowni państwo, a 3 lata tylko zostało do osiągnięcia celów i teraz te cele, które są wymagane przez Unię, jak to Platforma Obywatelska w Warszawie o ekologię walczyła. 50% przez 12 lat. Dzisiaj Warszawa ma 20% zaledwie poziomu recyklingu, jeden z najniższych w Europie. Dlatego dzisiaj próbuje swoje winy Rafał Trzaskowski, Platforma Obywatelska przerzucić na rząd. Próbuje przekonać warszawiaków, że za te gigantyczne opłaty starsza osoba mieszkająca w 60-metrowym mieszkaniu zapłaci 70 zł miesięcznie za wywóz śmieci, szanowni państwo. I za odpowiedzialność za to, że przez lata nie inwestowano, że przez lata nie uczono warszawiaków selektywnej zbiórki odpadów, Jednocześnie nie gwarantowano pojemników innego typu możliwości tej selektywnej zbiórki, narzuca się z góry gigantycznymi opłatami i karami. Co jest istotne, w Warszawie grozi 60 milionów złotych kar za to, że do tego systemu się nie dostosowała. I moje pytanie jest takie, czy te opłaty mają właśnie być na to, żeby mieszkańcy pokryli kary, które musi Warszawa zapłacić za gigantyczne niekompetencje polityków Platformy Obywatelskiej. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas na obejrzenie tego filmiku. Na pewno będę konsekwentnie w tej sprawie działał jako poseł z Warszawy, ponieważ warszawiacy tego ode mnie oczekują i nie dopuszczę do tego, żeby Rafał Trzaskowski z Pawłem Rabiejem okłamywali warszawiaków na temat gospodarki odpadami, ponieważ to wieloletnie zaniedbania doprowadziły do gigantycznego chaosu i zapaści w polityce śmieciowej Warszawy. Do zobaczenia.